Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Idziemy na spacer. Pewnie kojarzycie tą moją twarz z poprzedniego filmu, z rozpakowywania. Tak, po prostu nie nagrałam pożegnania. Mam, y, miałam to w głowie, żeby nagrać pożegnanie, a kurde, zapomniałam. Ale to nic. Szukam miejsca na tą lalkę. Zobaczcie, zabałagan, ale no tak, tak jest po prostu. Dobra, ja już nie przedłużam. Lecim ogarnąć. Nie ma, nie ma co przedłużać. Idziemy. Intro. Pierwszy spacerek małej. Jejku, jak się tak jaram. Strasznie jasno jest. E, no ale jedziemy. Idziemy w jakieś fajne miejsce, żeby porobić super zdjęcia. Jest po prostu ekstra. No, jest inaczej się prowadzi niż Jasia, no bo jest ciężej, wiadomo. Ale no dobra, to lecimy.
Tutaj mogę Wam pokazać detale jeszcze bliżej. Teraz jest faktycznie naturalne to światło. Wygląda to dużo lepiej. I jeszcze pokażę Wam stópki. Krótki spacerek zaliczony. Niestety było mnóstwo rowerów, mnóstwo samochodów, mnóstwo ludzi i było mi bardzo ciężko, ciężko nagrywać. No i no to tutaj mam większy problem, ponieważ ona nie mruga. <laughs> Nie ma zamkniętych oczu jak Jaś, więc tutaj jest troszkę mam utrudnienie, jeżeli chodzi o nagrywanie. Muszę się rozejrzeć, gdzie mogłabym nagrywać jakieś fajniejsze miejsce, no bo wiadomo, chcę z nią nagrywać, szczególnie, że jest coraz cieplej i, i, no i fajnie by gdzieś pojechać może dalej, to musiałabym pomyśleć. No i przydałby mi się wózek jakiś terenowy z O L X-a, nawet byle jaki, byle jeździł. Dziękuję Wam za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że moja systematyczność już, już będzie lepsza. To dziękuję, że jesteście. Dziękuję za subskrypcję i łapki w górę, jak Wam się podobało. No to pa pa! Pierwszy spacerek zaliczony.